Matura podstawowa, rok dwa tysiące osiemnasty, maj, zadanie dwudzieste dziewiąte. Okrąg ośrodku odpowiednio, okręgi o środkach odpowiednio A i B są styczne zewnętrznie i każdy z nich jest styczny do obu ramion danego kąta prostego. Promień okręgu o środku A jest równy dwa. Uzasadnij, że promień okręgu o środku B jest mniejszy od pierwiastek z dwóch odjąć jeden. Teraz można to zrobić w ten sposób, że weźmy sobie, dorysujmy do punktów styczności, czyli tu i tu. Mamy kwadrat. I to są też promienie, czyli należy napisać, że tu jest dwa, tu jest dwa, tu jest dwa, tu jest dwa. I teraz narysujmy sobie linię może kolorem zielonym. Linia w kolorze zielonym, jak wiemy, przekątna kwadratu jest to dwa pierwiastki z dwóch. dwa pierwiastki z dwóch. Zaś na tą linię składa się promień o długości dwa, R mały, R mały i bardzo ważny ten fragment x. Czyli można zapisać, że dwa pierwiastki z dwóch to się równa dwa dodać dwa r dodać x. I teraz dwa pierwiastki z dwóch to się równa dwa, jeden dodać r dodać x. Pierwiastek z dwóch to się równa jeden dodać r dodać jedna druga x, czyli pierwiastek z dwóch odjąć jeden równa się r dodać jedna druga x. I teraz zapiszmy jeszcze dalej, że r to się równa pierwiastek z dwóch odjąć jeden odjąć jedna druga x. Teraz należy zapisać, że x, jako że jest odcinkiem, to musi być większy, musi być większy od zera.
I teraz piszemy dalej, czyli jeżeli x jest większy od zera, to pierwiastek z dwóch odjąć jeden, odjąć jedna druga x jest mniejsze od pierwiastek z dwóch odjąć jeden. I teraz należy napisać, że minus jedna druga x jest mniejsza od zera i wychodzi nam, że pomnożymy, że od zera i to nasze równanie jest spełnione. Można jeszcze napisać to inaczej, podpierając swoją tezę, że gdyby nie było tego tutaj x, to to jest, to by było wtedy tyle i pierwiastek z dwóch równałby się jeden dodać r, czyli pierwiastek z dwóch odjąć jeden równa się r. Gdyby nie było x, ale że mamy jeszcze x, to jeszcze od tego trzeba odjąć x, więc wiemy, że na pewno jest to mniejsze. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki, cześć.